Powiem Wam, muszę Wam zacząć mówić o sobie, bo jaką jestem osobą, co sobą reprezentuję, jaki prowadzę styl życia, żebyście mogli wybierać. Wybór w życiu jest najważniejszy. Tak mi się wydaje. Ja tak się sugeruję tym. Prowadzę bardzo, nie wiem, czy zdrowy tryb życia. Trudno mi to nazwać zdrowy tryb życia. Po prostu wróciłam do korzeni. Staram się nie używać rzeczy nowoczesnych, chemicznych. Staram się żyć tak, jak się kiedyś żyło. I tak samo dbam o swoje ciało i tak samo dbam o swoje włosy, tak samo dbam o swoje stopy. Jeżeli wybieracie mnie, to bądźcie takimi ludźmi, którzy albo chcą się tacy stać i chcą żyć zdrowo, albo już jesteście tacy i jakby muszę wyjechać. Zdrowie jest dla Was ważne, ale powiem Wam, że jest teraz taki kocioł w Szczecinie, tyle jest samochodów, że jest po prostu dramatycznie. No jedź, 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 bo ja też chcę wyjechać, bo mam, kurde, chwilę. I o, fajnie, słońce wyszło. I <clears throat> mam 54 lata. Jestem zdrowa. Nie wiem, co znaczy zdrowa dla Was. Dla mnie to oznacza, że sobie raz na jakiś czas, czyli raz na rok, raz na 2 lata, to wszystko w zależności, robię badania. No i jest wszystko ok. Zresztą badania są do wglądu, jakby ktoś mi nie wierzył. Teraz musimy wszystko udowadniać i wszystkich przekonywać. Nie chcę przekonywać, tylko <coughs> jakby nie chcę siebie męczyć, bo powiem Wam, że bardzo mnie to męczy, jak przychodzi do mnie osoba z problemem paznokci, albo z problemem na przykład jednego paznokcia i okazuje się, że problem to nie jest ten paznokieć, tylko problem jest w ciele.
W jedzeniu, w witaminach, w mikro, makroelementach, w spaniu, w ciuchach. I teraz na przykład przychodzi, wiecie, ktoś do mnie i mówi, no musi mi pani tutaj wyleczyć tego paznokcia. A ja myślę sobie, Jezus Maria, na przykład paznokieć prawej stopy, a lewe biodro przyblokowane. I teraz na przykład ja wiem, że nie pomogę, jeżeli pacjent sobie nie, no sobie sam też nie pomoże. No, wyjeżdżaj, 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 dobra, dalej. To właśnie dlatego. Powiem Wam, że też jak zaczynałam tę swoją przygodę z podologią, ja to nadal nazywam przygodą i nadal nazywam to zabawą, bo dopóki będzie mnie to bawić i dopóki będę miała z tego radochę, no to będę to robić. Jak już przestanę mieć z tego radochę i będę musiała to robić, to przestanę to robić. To pójdę gdzieś indziej i będę robić coś innego. Na razie mam radochę, na razie mam fan, siedzę w książkach, ciągle szukam czegoś nowego, czytam, żeby móc pomagać ludziom. Bardzo mi to odpowiada, że pomagam. Oczywiście znajdą się też niezadowoleni, chociaż myślę, że wiecie, dochodzę już do takich rezultatów, że ci niezadowoleni to są ci, którzy po prostu się mnie nie słuchają albo nie słyszą tego, co do nich mówię, nie chcą słuchać. Po prostu przychodzą do mnie, wiedząc, co ja mam im zrobić i w czym mam im pomóc. I myślę sobie, no właśnie, można, tak też można. Ale ja nie jestem taką osobą. Ja jak szukam specjalisty, to muszę sobie poczytać o danej osobie, zobaczyć, co sobą reprezentuje, zobaczyć, czy jest wysportowana, czy też prowadzi taki styl życia jak ja. I wtedy wybieram sobie lekarza, wybieram sobie fizjoterapeutę. Powiem Wam, że znam bardzo dużo fizjoterapeutów, bardzo ich szanuję, bardzo ich lubię, ale nie wszyscy współgrają na moim. Nie rezonujemy ze sobą, co wcale nie oznacza, że oni są złymi fizjoterapeutami. To wcale tak nie znaczy. Ale ja myślę, że dokładnie tak samo jest z fryzjerami czy z podologami, że Nie musimy ze sobą rezonować. Nie musimy. Ale to wcale nie znaczy, że ten ktoś drugi to jest ten zły. Nie wszyscy muszą pasować do tych klocków poukładanych wspólnie. Tak myślę. I dlatego chciałabym, żeby osoby, które przyjdą do mnie, na przykład teraz od nowego roku 2026, żeby to byli ludzie świadomi. Też podjęłam takie ryzyko, wyrzuciłam się zewsząd, gdzieś tam z internetu, jeszcze będę dalej robić poprawki i w przyszłym roku będę robić tych poprawek coraz więcej. I no bo nie chcę być dla każdego. Ja nie chcę być tą, że wiecie, otwieracie internet, wpisujecie podolog Szczecin i wam wyskakuje na pierwszym miejscu ja. Już myślę, że tak nie chcę. Chciałabym inaczej. Chciałabym tak, żeby ludzie, tak samo jak ja, szukali sobie specjalisty, czytali i szukali sobie ludzi podobnych sobie. To wtedy to się zazębia, to współgra i ja wtedy widzę efekty swojej pracy, widzę, że ludzie ćwiczą, to się zmienia, ciało się przybudowywuje, odciski znikają, brodawki znikają, poprawia się w ogóle wszystko w życiu danej osoby i to mnie bardzo cieszy, że jak się spotykamy w gabinecie, to oprócz tego, że ktoś ma wyleczone paznokcie, to też opowiadamy sobie wzajemnie o tych naszych drobnych sukcesach treningowych, wycieczkowych, sportowych. Powiem Wam taki przykład z dzisiaj. Trafił do mnie kiedyś pan. No, pan jest taki, no młodszy ode mnie trochę, ale pan trafił z odciskami, z brodawkami, które też uchodziły i były leczone jak odciski. No tych brodawek oczywiście nie ma, odciski jeszcze się spotykamy, bo one się coraz bardziej wypłycają. Ale powiem Wam, co się stało w życiu tego pana. No, oprócz tego, że wrócił z powrotem do sportu, do ćwiczeń, że czuje się lepiej, że zgubił wagę. Oprócz tego, słuchajcie, że same pozytywne emocje, rzucił palenie papierosów po 20 paru latach, nie pali.
Teraz na przykład dzisiaj się dowiedziałam, że wykupił sobie kurs taki bycia dżentelmenem i bycia właśnie jak ma chodzić, jak ma ustawiać głowę, jak ma się odzywać, jak ma się zachowywać, żeby uchodzić za takiego, wiecie, wyprostowanego, eleganckiego mężczyznę. Czyli już nie pracuję nad bickami, tylko pracuję nad elegancką, wyprostowaną postawą ciała, prawidłową postawą ciała. I powiem Wam, dojdzie do takiego momentu, w którym na tych nogach nic już się nie będzie działo i w końcu kiedyś się rozstaniemy. To jest fajne i takich ludzi chciałabym, tacy ludzie mnie uskrzydlają, powodują, że ja siedzę w książkach, uczę się, czytam, ciągle czytam, zgłębiam jakieś tematy po to, żeby później w gabinecie je przekazywać. Najmniej mnie cieszy, kiedy, wiecie, ktoś wpada i mówi, że już musi wylatywać, a ja jeszcze nie zaczęłam. Czyli ktoś mi rządzi czasem i rządzi tym, co ja mam zrobić. Pozbywam się takich ludzi, nie chcę ich. Oczywiście później wchodzą w internet, piszą mi złe opinie, ale powiem Wam, że już przestałam się tym przejmować. Przestałam się przejmować ludzkimi problemami, bo to, że jakaś jedna pani czy druga napisze mi gdzieś tam w internecie złą opinię, to te negatywne emocje to są jej emocje. To jest jej życie, to jest jej problem, to nie jest mój problem, to jest jej problem. Zupełnie inaczej zaczęłam na to patrzeć. Też swoim życiem, swoim wysportowaniem, swoimi mięśniami, swoim jedzeniem, swoją dietetyką, swoim zdrowiem. Pokazuję tym osobom, które przychodzą do mnie, które wybrały właśnie mnie, że można. Że można w wieku 54 lat być zdrowym, latać po górach, spać w hamaku, że można jechać na rowerze ze Świnoujścia bez wytrenowania, bo oczywiście nie będziemy się licytować z małolatami 35 lat, którzy jakby na przykład jeżdżą na kolarkach sobie co drugi dzień. Ja się nie licytuję. Ja w ogóle nie chcę wchodzić w szranki, bo ja Powiem Wam, podejmuję wyzwanie nie z ludźmi, podejmuję wyzwanie sama ze sobą. Czyli ja chcę coś poprawić, ale poprawić w sobie, żeby być jeszcze lepszą niż jestem. Albo żeby nie starzeć się <clears throat> w taki spektakularny sposób, nie starzeć się, żeby te zdrowie było, powiedzmy, konstans jednej linii, a nie takie sinusoida. I dlatego tak chcę. Ja w ogóle powiem Wam, że też jakby znowu zrobiłam to taka informacja na przykład dla podologów, którzy pracują tak jak ja, albo którzy chcą pracować tak jak ja. Trzeba się ciągle uczyć, ale trzeba znaleźć sobie swoją ścieżkę. Nie uczyć się od innych podologów, którzy chcą tylko zarabiać na kursach. Trzeba znaleźć sobie swą ścieżkę edukacji i iść tą ścieżką. Powiem Wam, że teraz w tym roku zrezygnowałam z PZP, czyli podstawowy zabieg podologiczny, nie robię pedikurów. Ale tu chodzi o to, że czy będzie mi trudniej? Będzie trudniej, bo wąska specjalizacja. Pamiętajcie też o tym, że trzeba siedzieć w książkach. I jeżeli robicie i to, i to, i to, i to, i to, to później siedzicie w książkach i musicie i to, i to, i to, i to. Ja w ten rok poświęciłam tylko i wyłącznie na paznokcie, brodawki, odciski. Koniec. Koniec. Nic więcej nie robię. Nie ma malowania paznokci, nie ma hybrydy. O, policja na radar. Nie ma. Po prostu do widzenia. Przy okazji robimy pewne rzeczy. Ale też myślę na przykład zamontować lustro, zamontować siatkę strukturalną w gabinecie. Myślę o tym, żeby też jak ludzie do mnie przyjdą, jak przyjdziecie wy do mnie, bo mnie wybierzecie, to nie będziecie przychodzić, wiecie, jak dziewczyny z żurnala, tylko po prostu leginsy, obcisła bluzka, będziemy robić sobie zdjęcia, będziemy obserwować, będziemy się uczyć prawidłowej postawy ciała. To jest najważniejsze, żebyście, czy dziewczyny, czy chłopaki, czy mężczyźni, czy dziadkowie, czy nie, żebyście wychodzili do mnie prężnym krokiem, zdrowi, zdrowsi.
A nie po prostu przychodzili do mnie. Ja się do tego nie nadaję, po prostu. Ja wam to mówię oficjalnie. Ja się do tego nie nadaję. Czyli ja się nie nadaję do gadek w stylu, no, wkręcające paznokcie, genetyka i to już jest klient podologiczny, czyli już będzie do śmierci przychodził. No to jest jakaś totalna bzdura. To nie ja. Ja w to nie wierzę. Słuchajcie, nie wierzę w to. Nie wierzę w takie historie, które dziewczyny zakładają te klamerki przyklejane do paznokci, zalewane całe żelem i mówią, to od razu pomaga. Ten paznokieć już będzie wyprostowany. On nie będzie wyprostowany, bo on się znowu zwinie. Za rok, za dwa, za trzy, za pół roku. Mam takie przypadki. Będzie się zwijał znowu. Dopóki nie ustabilizujecie postawy ciała, dopóki nie zaczniecie myśleć o tym, jak chodzicie, nie zaczniecie pracować nad swoim brzuchem, nad dupą, pośladki są bardzo ważne, jeżeli chodzi o stopy. Pośladki, siedzenie, myślenie, spanie. Elegancka postawa ciała, wyprostowana, nieprzeprostowana. To wy nie pozbędziecie się problemów podologicznych i będziecie zawsze klientami podologów. Tak będzie. To jest tak, słuchajcie, jak ja zawsze daję taki przykład. Przykład mnie, bo lubię mówić o sobie. Znaczy o sobie, nie o sobie w sensie, tylko nie będę podawać przykładów innych ludzi, ale słuchajcie, moi rodzice w wieku 40 lat nie mieli już zębów. A ja od 5 lat, 10 lat zaczęłam myć zęby. Od 5 lat chodzę do stomatologa, wchodzę i wychodzę. Robi mi scaling, do widzenia. Nic się nie dzieje, czyli mycie zębów, higiena jamy ustnej odpowiednia i nic się nie psuje, nie przybywa nowych plomb. Tak samo jest z naszym ciałem. Jeżeli dbamy o nasze ciało, tylko słowo dbamy, słowo klucz, no tego będę musiała Was nauczyć. To wtedy nic się nie dzieje, nic nie boli. Nie boli kręgosłup, nie bolą ramiona, nie bolą plecy, nie boli lędźwiowy odcinek. Ale trzeba ćwiczyć. Czyli moim kolejnym etapem jest po nowym roku, w przyszłym roku mój kurs ćwiczeń, ustawiania Was. Nie będę fizjoterapeutą, nie chcę się w to bawić. W ogóle to są nie rzeczy dla mnie.
Chcę być taką osobą aktywną, do której będziecie mogli przyjść z problemami, ale ja, słuchajcie, przestałam słuchać waszych problemów wiecznie i na okrągło tych samych. Musi być progres. Jak nie chcecie się zmieniać, nie wybierajcie mnie, bo to nic nie da. Jadę do Dino, ostatnie polskie sklepy. Jadę do Dino, muszę kupić moim kotom mięso i coś kupić mojemu mężowi na śniadanko. Jadę do Dino, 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 reklama Dino. Także życzę Wam miłego dnia i do widzenia, do usłyszenia się. Muzyka w moim życiu. Całe. Nic się nie zmieniło. Słuchajcie, muzyki słucham na okrągło. Na razie, pa.